Uczestniczyć, również szanowne grono pedagogiczne, Was, drodzy kochani uczniowie i uczennice. Spotkaliśmy się tutaj, żeby uczcić ważną datę dla nas, Polaków. Data, która dla naszej historii ma ogromne znaczenie. trzeciego maja. Może ktoś z Was zapyta, co to za data? Bo dla młodych ludzi to może być jedną z nic nieznaczących dat. Ale to nieprawda. Czy tak powinno być, żeby mały Polak nie znał daty trzeciego maja? Naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje dobrego jutra. Żyjemy dziś w bardzo zwariowanym świecie i tempie. Zatrzymajmy się teraz na chwilę i spróbujmy wysłuchać krótkiej lekcji historii i patriotyzmu. Zapraszam.
Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono. Może już wiecie, może nie wiecie, pierwsza w Europie, druga na świecie jest Konstytucja trzeciego maja, Poniatowskiego i Kołłątaja. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwono. A Konstytucja to ważna książka, z której się dowiesz o obowiązkach, co komu wolno, co zakazane, prawo, co musi być przestrzegane. Konstytucję Trzeciomajową świętujemy na biało-czerwoną. Konstytucję trzeciomajową świętujemy na biało-czerwoną. Pierwsza w Europie, druga na świecie. Tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Świętujemy Konstytucję!
Serdecznie Was witamy, grzecznie się kłaniamy, na wspaniałą uroczystość wszystkich zapraszamy.
Cóż to za święto takie radosne, że miasto całe, całe drży i faluje, czy wracającą lub witam wiosnę, czy na czymś wiosny tak miło czuje. O coś większego Polska dziś świętuje, to Konstytucja trzeciego maja, akt wielki, ważny, godny pamięci, co naród cały jednością spaja.
Serce dla Polski dzisiaj składamy, serce dla Polski pięknie śpiewamy. Biało-czerwone serca dziecinne, piękne są nasze barwy ojczyste. Kiedy powiewa flaga na niebie, chcemy świętować i być blisko siebie. A gdy mazurka wzruszeni śpiewamy, wiemy, że razem dziś wszystko przetrwamy. Biały orzeł łączy nas, ludzkości wieczny skarb, siły znak. Polska to nasz piękny kraj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla was są te pojęcia?
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Wolność to swoboda i niezależność. Wolność to możliwość życia w wolnym kraju. Wolność to życie wśród mądrych ludzi, widzieć dobroć i szczęście w ich oczach. Naród to my, Polacy żyjący teraz.
Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę.
Naród to twórcy Konstytucji trzeciego maja. Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Ojczyzna, bliskie słowo, czemu takie bliskie? Ojczyzna to czas dawny.
To czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne.
Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski.
Ojczyzna to my sami, to nasze młode serce.
Warszawa to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach wielkiego kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, skąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty.
Podnieśmy dumnie głowy, będzie bardzo uroczyście. Polska flaga już powiewa, zatem każdy bez wyjątku hymn nasz polski głośno śpiewa. Kto zna słowa, niech powstanie. Baczność teraz, panowie i panie.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca w czemu dzieła, szablą opierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
My, małe dzieci, Polacy, wołamy dziś: dziękujemy za Polskę, za dom i za to, że wolni być dzisiaj możemy.
Całej jej jeszcze nie znamy, ale z dumą możemy powiedzieć, że Ciebie
Polsko kochamy.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.
I tak dobiegła końca nasza uroczystość. Mam nadzieję, że młodzi ludzie dowiedzieli się czegoś nowego, może przypomnieli sobie te wiadomości. I taki mój apel, młodzi ludzie. Bądźcie dumni z tego, że jesteście Polakami, z Polski i pamiętajcie, że te daty związane z naszą ojczyzną są najważniejsze. Zapraszam teraz panią dyrektor Agnieszkę Kowalską o zabranie głosu.
Ja pozwolę sobie również na parę zdań odnośnie Konstytucji. Uczę Was W większości historii, więc troszeczkę o tej historii chciałabym jeszcze powiedzieć. Mam tutaj przed sobą tą konstytucję uchwaloną trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Taki mała, mały papierek, a jak niezmiernie ważny. Jest to wiek osiemnasty. Słuchajcie, w tym wieku dopiero ludzie, a zrobiono to we Francji, zrobił to Jan Jakub Rousseau, zrobił to Montesquieu, zrobił to Voltaire. Ci ludzie zaczęli mówić, że człowiek ma prawa, że człowiek ma prawo, że człowiek ma prawo być wolnym, że człowiek ma prawo żyć w wolności i z tej wolności korzystać. W Polsce zbiegło się to z bardzo ważnymi innymi wydarzeniami, z próbą stworzenia państwa, gdzie prawo powinno funkcjonować, co związane było z niepodległością, czyli z wolnością narodową. Niestety, ta konstytucja wtedy stała się tylko papierkiem, nie weszła w życie. Nie udało się uratować niepodległości Polski. Na ponad sto dwadzieścia trzy lata naród polski tą niepodległość stracił. Ale ją odzyskaliśmy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i aktualnie mamy nową konstytucję. I przez te ponad dwieście lat, nie tylko w Polsce, ale w Europie i na całym świecie, prawa ludzi, prawa do wolności, do tego, żeby ludzie korzystali, również dzieci, z pełni praw są bardzo rozbudowane. Ja pracuję dość długo w szkole i zauważam, ile praw uzyskały na przestrzeni ostatnich lat dzieci. Posiadają bardzo dużo praw i cieszę się z tego. Bardzo mnie cieszy fakt, że czasami przychodzi do mnie dziecko, uczeń i mówi: proszę pani, ale moje prawa tu nie były przestrzegane, no bo pani, mieliśmy mieć tylko trzy klasówki w ciągu tygodnia, nam pani próbuje czwartą robić. To znaczy, że wy też zaczynacie być świadomi praw. Mnie to bardzo cieszy, bo od czego zależy, czy prawo jest przestrzegane w szkole, w państwie? Od tego, czy ludzie, dzieci są świadomi swoich praw i potrafią tych praw bronić. I to jest najważniejsze. Mamy prawa, I musimy tych praw bronić. A prawo to jest wolność, a prawo to jest również niepodległość państw. Dzisiaj mamy sąsiadów, którzy muszą zbrojnie walczyć o swoje prawa, o swoją wolność narodową. I moi drodzy, chcemy was uczyć w szkole, że to jest fundamentalne. Fundamentalne jest to, że jeżeli jest prawo, to prawo musi być wszędzie przestrzegane. W szkole, ale i w państwie. To jest niezmiernie, niezmiernie ważne. Bo jeżeli my i wy, jako młodzi ludzie, przestaniecie bronić swoich praw, to one mogą być odebrane wam, mogą być nieprzestrzegane. Stąd takie moje przesłanie. Mamy prawa i zawsze tych praw powinniśmy bronić. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować młodym dzieciom, klasom drugim, za wspaniałą uroczystość, za to, że poznaliście troszeczkę historii, poznacie jej więcej w klasach następnych. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować nauczycielom, którzy tą akademię dla nas przygotowali. Chciałabym również przekazać inną bardzo fajną informację, którą tutaj właśnie otrzymałam. Mianowicie dotyczy ona klasy, ucznia klasy ósmej A Aleksandra Czupryna. Chciałabym tutaj publicznie pogratulować również stypendium Olek dostał za wybitne osiągnięcia sportowe od starosty powiatu mławskiego. Bardzo mnie to cieszy. To, co tu jest napisane, to jest, że to jest sukces poprzedzony ciężką pracą, systematycznością. Moi drodzy, tylko to, ciężka praca systematyczna daje sukcesy. Dzisiaj gratuluję Olkowi, ale chciałabym, żebyście mieli tę świadomość, że od, wy też możecie odnosić sukcesy i czego wam w przyszłości życzę w szkole, ale i poza szkołą. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie i zapraszam do klas.